Żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Nigdy mi, kto szlachetny, nie był obojętny. Dziś was rzucam i dalej idę w cieni z duchami. A jak gdyby tu szczęście było, idę smętny. Nie zostawiłem tutaj żadnego dziedzica ani dla mojej lutni, ani dla imienia. Imię moje tak przeszło jako błyskawica i będzie, jak dźwięk pusty, trwać przez pokolenia. Lecz zaklinam. Niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec, a kiedy trzeba na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szanie. To drugi tak bez świata oklasków się zgodzi iść, taką obojętność, jak ja mieć dla świata być sternikiem duchami napełnionej łodzi i tak cicho odlecieć, jak duch, gdy odlata. Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mi żywemu na nic, tylko czoło zdobi. Lecz po śmierci was będzie gniotła, niewidzialna, aż was zjadacze chleba, w aniołów przerobi. Ciii. Nie przeszkadzajmy mu. To bardzo ważny dla niego moment. Jest smutny, pogrążony w melancholii, czuje się. Odepchnięty, niezrozumiany przez swoich odbiorców, ale mimo wszystko jest to moment, kiedy uświadamia sobie, jak ważna jest Jego poezja dla tych wszystkich, którzy ją czytają. To Jego testament dla współczesnych, ale też dla przyszłych pokoleń również dla nas. To jest właśnie zadaniem poety propagowanie odrodzenia moralnego i duchowego głuszenie wolności w imię której jednostka taka właśnie jak autor tego wiersza jest gotowa poświęcić dobro osobiste i służyć społeczeństwu proszę państwa bardzo dobry wieczór i witam w romantyzmie Romantyzm w Europie trwa od lat 80. XVIII wieku do połowy XIX wieku. Zaczęto buntować się przeciwko ustalonym regułom społecznym okresu oświecenia, przeciw sztywnym zasadom życia arystokracji i mieszczaństwa, ustalonym regułom polityki oraz przeciw naukowemu podejściu do natury i człowieka. Wolność, równość, braterstwo. Naczelne hasło rewolucji francuskiej wyznaczało nowe kierunki myślenia. Mając na myśli filozofię i te najważniejsze pytania o istotę ludzkiego życia, sięgnijmy do myśli najważniejszych filozofów tamtego czasu. Niemiecki filozof Johann Gottlieb Fichte odwraca porządek świata, i to idea ma pierwszeństwo przed rzeczywistością, wolność przed koniecznością, wola przed rozumem. Absolutne wartości to indywidualizm, jednostka i jaźń. Friedrich Wilhelm Józef von Schelling natomiast podniósł poezję do rangi geniuszu, a w artyście widział pierwiastek boskości. George Wilhelm Friedrich Hegel zasłynął swoją filozofią historii i ukazał dzieje świata jako wznoszenie się ku formom doskonalszym. Idea Epoki wyraźnie odczytujemy z jej nazwy. Otóż angielskie romantik oznacza malowniczy, nastrojowy i pobudzający do marzeń. Romantyzm to domena uczuć, niemal całkowicie rezygnuje z rozumowego postrzegania rzeczywistości. Z uczuciowością natomiast najpełniej łączyła się młodość, która dla oświeconego była synonimem spontaniczności, emocjonalności, braku pokory czy wręcz głupoty. Romantyzm kocha młodość. Adam Mickiewicz, oda do młodości, fragment. Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodości, dodaj mi skrzydła, niech nad martwym wzlece światem w rajską dziedzinę łudy. Kędy zapał tworzy cudy, nowości potrząsa kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła. Niechaj. Kogo wiek zamroczy, Chyląc ku ziemi poradlone czoło, Takie widzi świata koło, Jakie tętymi zakreśla oczy. Młodości, ty nad poziomy wylatuj, a okiem słońca. Ludzkości całe ogromy Przeniknij z końca do końca. Pryskają nieczułe lody, I przesądy światło ćmiące. Witaj, Jutrzenko swobody, Zbawienia za tobą Słońce. Uczucia, intuicja, kierowanie się w stronę mądrości ludowej otworzyło przed człowiekiem na nowo świat nadprzyrodzony. Kontakt ze światem nadprzyrodzonym, e, głębokie życie duchowe mogło prowadzić do szaleństwa, e, ale w romantyzmie taki szaleniec uchodził za naznaczonego przez Boga i to człowieka, który mógł dokonać naprawdę rzeczy niemożliwych. Adam Mickiewicz. Romantyczność. Słuchaj, dzieweczko! Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam koło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak Martwa opoka Nie zwróci w stronę oka To strzela w koło oczyma To się łzami zaleje Coś niby chwyta, coś niby trzyma Rozpłacze się i zaśmieje Ty żeś to w nocy? To ty Jasieńku Ach i po śmierci kocha Tutaj, tutaj pomaleńku Czasem usłyszy macocha Niech sobie słyszy Już nie ma ciebie już po Twoim pogrzebie. Ty już umarłeś. Ach, ja się boję. Czego się boję mego Jasieńka. Ach, to On, lica twoje, oczki twoje, twoja biała sukienka i sam ty biały jak chusta, zimny, jakie zimne dłonie. Tutaj połóż, tu na łonie, przyciśnij mnie do ust usta. Ach. Jak tam zimno musi być w grobie, umarłeś tak, dwa lata. Weźmie, ja umrę przy tobie, nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie. Płaczę, a oni szydzą. Mówię, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Wśród dnia przyjdź kiedy? To może weźmie? Nie, nie. Trzymam ciebie w ręku, gdzie znikasz, gdzie mój Jasieńku, jeszcze wcześnie, jeszcze wcześnie. Mój Boże, kur się odzywa, zorza błyska w okienku, gdzie znikłeś, ach mój Jasieńku, ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści, bieży za nim, krzyczy pada, na ten upadek, na krzyk boleści skupia się ludzi gromada. Mówcie pacierze, krzyczy prostota. Tu jego dusza być musi. Jasio być musi przy swej karusi. On ją kochał za żywota. I ja to słyszę, I ja tak wierzę. Płaczę i mówię pacierze. Słuchaj, dzieweczko, krzyknie śród zgiełku starzec i na lud zawoła. Ufajcie memu oku i szkiełku. Nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej tworem gawiedzi, W głupstwa wyważone kuźni. Dziewczyna duby smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawiedź wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie niż Mędrca, szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazd i skierce. Nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Oświecenie to właśnie ten. Starzec to właśnie to szkiełko i oko. Romantyzm to czucie i wiara, to serce. Poeta romantyczny to ten, który czuje najmocniej, jest swoistym medium pomiędzy światem duchowym, nadprzyrodzonym, a ziemskim. W romantyzmie poeta zastępuje filozofa, jest źródłem najwyższej mądrości, bo pochodzącej nie z tego świata. Adam Mickiewicz, arcymistrz. Jest Mistrz, co wszystkie duchy wziął do chóru i wszystkie serca nastroił do wtóru. Wszystkie żywioły naciągnął jak struny, a wodząc po nich wichry i pioruny, Jedną pieśń śpiewa i gra od początku, A świat dotychczas nie pojął jej wątku. Mistrz, co malował na niebios błękicie I malowidła odbił na tle fali, Kolosów wzory rzezał na gór szczycie I w głębi ziemi odlał je z metali. A świat przez tyle wieków Z dzieł tak wiela Nie pojął jednej myśli tworzyciela. Jest mistrz wymowy, co Bożą potęgę w niewielu słowach objawił przed ludem i całą swoich myśli i dzieł księgę sam wytłumaczył głosem, czynem, cudem. Dotąd mistrz nazbyt wielkim był dla świata, dziś świat nim gardzi, poznawszy w nim brata. Sztuk mistrzu ziemski Czym są Twe obrazy, czym są Twe rzeźby i Twoje wyrazy, a Ty się skarżysz, że ktoś w braci tłumie Twych myśli i mów i dzieł nie rozumie? Spojrzyj na Mistrza i cierp, Boży Synu, nieznany albo wzgardzony od gminu. Indywidualizm artysty, jego hiperodczuwanie skazuje go na cierpienie. Ono jednak go nie niszczy, ale dodaje sił do walki o to, co najważniejsze, czyli o miłość. Cierpienie jest dla romantyka najskuteczniejszym natchnieniem. Cierpienie może jednak stać się nie do zniesienia. I wtedy wyborem jest śmierć. Umieranie jest taką swoistą pozą romantyczną przecież Konrad Wallenroth, Werder czy Gustaw umierają właśnie śmiercią samobójczą. I biorąc pod uwagę, że młodość jest absolutyzowana, to pewnym nie taktem byłoby dożycie pewnego sędziwego wieku. Czyli miłość jest jednocześnie największym szczęściem, ale i też największym cierpieniem. Najbardziej jaskrawy obraz romantycznego kochanka daje nam Mickiewicz w części czwartej Dziadów. O nie! Nas Bóg urządził ku wspólnemu życiu. Jednakowa nam gwiazda świeciła w powiciu, równi, choć różnych zdarzeń wykształceni ciekiem, postawą sobie bliscy jednostajni wiekiem. Ten sam powab we wszystkim tożsamo niechcenie, też same w myślach składnie i w czuciach płomienie. Gdy nas wszędzie tożsamość łączy nie niedościgła, Bóg osnął przyszłe węzły, a tyś je rozstrzygła. Kobieto. Puchu marny, ty wietrzna istoto, postaci twojej zazdroszczą anieli, a duszę gorszą masz, gorszą, niżeli przebóg. Tak ciebie oślepiło złoto i honorów świecąca bańka wewnątrz pusta, bodaj niech czego dotkniesz przeleje się w złoto. Gdzie tylko zwrócisz serce i usta, cały ściskaj zimne złoto, ja, gdybym równie był Panem wyboru i najcudniejsza postać dziewicza, jakiej Bóg dotąd nie pokazał wzoru, piękniejsza niż li aniołów oblicza, niż li sny moje poetów z myślenia, niż li ty nawet, oddam ją za Ciebie, za słodycz Twego jednego spojrzenia. Ach, i gdyby w posagu płynęło za nią wszystkie złoto tagu, gdyby królestwo w niebie oddałbym ją za Ciebie. Najmniejszych względów nie zyska ode mnie, gdyby za tyle piękności i złota prosiła tylko, ażeby jej luby poświęcił małą cząstkę żywota, którą dla Ciebie całkiem poświęca daremnie. Gdyby prosiła o rok, o pół roka, gdyby jedna z nią pieszczota, gdyby jedno mknienie oka nie chce nie, i na takie nie zezwolę śluby. Jednak wszystko ma swój czas. Uczucia przemijają i młodość przemija. A romantyczna filozofia życia, właściwie poetycka filozofia życia nie byłaby kompletna, gdyby nie spojrzenie człowieka, który już jest dojrzały i doświadczony. Takie właśnie spojrzenie znajdziemy u Adama Mickiewicza w tak zwanych lirykach lozańskich. Są to bardzo osobiste utwory, są to słowa człowieka, który ma bolesną świadomość, że już nic więcej w jego życiu się nie wydarzy i może tylko patrzeć za siebie. Adam Mickiewicz. Polały się łzy. Polały się łzy me czyste, rzęsiste. Na me dzieciństwo, sielskie anielskie, na moją młodość górną i durną, na mój wiek męski, wiek klęski. Polały się łzy me, czyste, rzęsiste. Adam Mickiewicz nad wodą wielką i czystą. Nad wodą wielką i czystą stały rzędami opoki, i woda tonią przejrzystą odbiła twarze ich czarne. Nad wodą wielką i czystą przebiegły czarne obłoki i woda tonią przejrzystą odbiła kształty ich marne. Nad wodą wielką i czystą błysnęło wzdłuż i grom ryknął i woda tonią przejrzystą odbiła światło, głos zniknął, a woda jak dawniej czysta stoi wielka i przejrzysta. Te wodę widzę dokoła, i wszystko wiernie odbijam, i dumne opoki czoła i błyskawice pomijam. Skałą trzeba stać i grozić, obłokom deszcze przewozić, błyskawicom grzmieć i ginąć. Mnie płynąć, płynąć i płynąć.